Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie z Biura Zarządu Głównego Polskiego Stowarzyszenia Dekarzy. Ja nazywam się Artur Bednarski, jestem kierownikiem projektu Zawód Przyszłości Dekarz. Ze stowarzyszeniem związany jestem od roku, odkąd ruszyliśmy z obecną formułą naszej kampanii edukacyjnej. W branży budowlanej funkcjonuję od dwóch lat, natomiast moje doświadczenie związane z projektami, w tym także marketingowymi, no jest znacznie większe. Z niektórymi z Was, drodzy widzowie, mieliśmy możliwość spotkać się już na żywo, czy to w szkole, czy podczas targów, czy różnych innych wydarzeń, w których Zawód Przyszłości Dekarz brał udział. Natomiast dziś spotykamy się w nieco innej formule i mam nadzieję, że dowiecie się z niej czegoś ciekawego. Zawód Przyszłości Dekarz. To hasło pojawiło się dziś już kilkukrotnie, więc w kilku słowach przypomnę Wam, czym jest ta kampania. Otóż od pewnego czasu Polskie Stowarzyszenie Dekarzy stara się o popularyzację zawodu dekarza, blacharza i cieśli. Naszą kampanią chcemy zachęcić Was, uczniów, do nauki tego pięknego zawodu. Dzięki niemu problem ze znalezieniem pracy nie będzie Was dotyczył, ponieważ absolwenci klas dekarskich zwykle znajdują zatrudnienie zaraz po szkole. Jako dekarz możecie dużo zarobić. Jeśli spojrzeć na przeciętne zarobki dekarzy, to kwoty od trzech do sześciu tysięcy są naprawdę atrakcyjne i zależą przede wszystkim od Twoich umiejętności. Zanim jednak zostaniesz zawodowym dekarzem, damy Ci możliwość zdobycia stypendium za wyniki w nauce przedmiotów zawodowych. Stypendium w wysokości pięciuset złotych wypłacamy dwóm najlepszym uczniom każdej klasy dekarskiej na koniec roku szkolnego. Trwa rekrutacja do szkół ponadpodstawowych, więc jest to moment, żeby zadać sobie to jedno bardzo ważne, ale to bardzo ważne pytanie. Co chciałbyś w życiu robić i zacznij to robić. Teraz pomyśl o dekarstwie. Przejdźmy teraz do konkretów, czyli o czym będzie ten webinar. Stereotypy dekarza. W naszej działalności bardzo często spotykamy się z różnego rodzaju dziwnymi opiniami o przedstawicielach tego zawodu, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich, mówiąc kolokwialnie, to bzdura albo nieaktualna, powtarzana od lat opinia. Kiedy zastanawiasz się nad wyborem swojej ścieżki zawodowej, z pewnością nie chciałbyś być utożsamiany z kimś, kto w społeczeństwie postrzegany jest negatywnie. Zaraz przekonasz się, że nie masz się czego obawiać. Na pewno słyszałeś też, że zawód dekarza jest ciężki, że wymaga wysiłku fizycznego, no i że jest niebezpieczny. Tak naprawdę prawie każdy może sobie z tym poradzić, a o swoje bezpieczeństwo nie musisz się martwić.
Wiedząc to wszystko, pewnie łatwiej będzie Ci wyobrazić siebie w roli dekarza, więc nie traćmy czasu i lećmy dalej. Teraz po kolei. Dzisiaj opowiem Wam trochę o wizerunku dekarzy w świadomości części społeczeństwa, o wyjątkowej trudności pracy w tym zawodzie, o zarobkach dekarzy, niebezpieczeństwach pracy na wysokości, mieszaniu smoły kijem w beczce oraz o poziomie jakości w dekarstwie. Zanim jeszcze obalę te stereotypy, przedstawię Wam dokładnie, kim jest dekarz. Otóż dekarz to wykwalifikowany rzemieślnik zajmujący się budową dachu, ale nie tylko. Niby oczywiste. Dzisiejsi dekarze muszą być wszechstronni, dlatego że dach przestał już spełniać jedynie funkcję ochrony przed warunkami atmosferycznymi, a poziom skomplikowania jego warstw znacznie wzrósł. W firmach dekarskich znajdziemy ludzi, którzy przygotowują więźbę dachową, czyli drewnianą lub stalową konstrukcję, w oparciu o którą tworzy się kolejne warstwy dachu. Dach izoluje się na przykład różnego rodzaju membranami, foliami, płytami poliuretanowymi, przez co poddasze budynku staje się miejscem zdatnym do zamieszkania. Dekarze pokrywają dach dachówkami ceramicznymi, betonowymi, gontem, blachodachówką, panelami blaszanymi albo papą. Są też dachy zielone, gdzie rośnie trawa lub inne rośliny. I wszystko to tak naprawdę zależy od grubości portfela inwestora. Ale to nie koniec. W dachu montuje się coraz bardziej zaawansowane systemy wentylacji, czy okna dachowe sterowane elektrycznie, dzięki czemu można inteligentnie sterować klimatem wewnątrz budynku, wentylować, schładzać czy ogrzewać. Na pewno nieraz też widzieliście panele słoneczne na dachach, więc wiecie, o czym mówię. E, tak jak wcześniej powiedziałem, dekarz to wszechstronny rzemieślnik, czy nawet artysta, dzięki któremu budynek staje się kompletny i komfortowy. Skąd się biorą stereotypy na temat dekarzy? Z pewnością z niewiedzy. E, tak naprawdę nie oczekujemy, że każdy człowiek na świecie powinien e, dokładnie śledzić rozwój branży dachowej, ale minimum pojęcia na ten temat z pewnością nikomu nie zaszkodzi. Część stereotypów przylgnęła po prostu do wszystkich przedstawicieli branży budowlanej, jednak nie wrzucajmy wszystkich do jednego worka. Dekarz to niewykształcony, brudny, często pijany robol. Przepraszam, jeśli ktoś poczuł się teraz urażony, zaraz obalę ten stereotyp. Tyczy się on w sumie wszystkich zawodów budowlanych. Dekarzem można zostać faktycznie jedynie z ukończoną szkołą podstawową i zdobywać fach w praktyce, ale tak naprawdę większość dekarzy to ludzie, którzy wciąż się kształcą. W dodatku nie każdy fachowiec musi być od razu mistrzem słowa i zdobywać nagrody w olimpiadach ortograficznych. Liczy się fach w ręku.
W dekarstwie na pewno nie są wyjątkiem studia wyższe czy technikum, a szkoła zawodowa czy obecnie branżowa to niemal standard minimum. W dodatku dekarstwo to rzemiosło, które wciąż się rozwija, a nowe technologie wymuszają ciągłe do-, dokształcanie szkoleniami, kursami, które chętnie organizują producenci materiałów dachowych czy ośrodki kształcenia dekarzy należące do Polskiego Stowarzyszenia Dekarzy. W branży mówi się, że dekarze to arystokracja budowlanki i powiem Wam, że rzeczywiście coś w tym jest. Co do brudnego dekarza, to tutaj tak naprawdę, jak w przypadku każdego innego zawodu, w którym mamy kontakt z materiałami budowlanymi, możemy się ubrudzić. Jednak każdy szanujący się dekarz na pewno dba o swój strój, w którym funkcjonuje na co dzień. W tej chwili dekarze coraz częściej sięgają po stroje robocze, po obuwie renomowanych firm, dające im wysoki komfort pracy, no i też dobrze wyglądające. Niejednokrotnie często nie dałoby się odróżnić butów roboczych dekarskich od takich, w których funkcjonujemy na co dzień. Taki strój potrafi kosztować kilkaset złotych. Nie są to tanie rzeczy, ale zapewniają naprawdę ogromny komfort pracy, który na co dzień wyjątkowo się odczuwa. Praca dekarza jest wyjątkowo wymagająca fizycznie. Aktualnie znaczną część ciężkiej pracy w dobrze prosperujących firmach wykonują maszyny. Materiały przenosi się dźwigami, windami, podnośnikami prosto na dach. Nie chodzi się już po drabinie z paczkami dachówek, które potrafią ważyć nawet kilkadziesiąt kilogramów. Technologie w materiałach budowlanych przewidują coraz większe wykorzystanie narzędzi lub po prostu mają uproszczony montaż. Są na przykład papy adhezyjne, dawno nie używa się już lepiku, co często było właśnie kojarzone z pokryciem dachu. W sprzedaży są także dostępne różnego rodzaju roboty, które przybijają łaty albo układają papę termozgrzewalną. Więc sami widzicie, tutaj miejsca na usprawnienia jest naprawdę całe mnóstwo. Dekarz dużo nie zarobi. Gdyby tak było, nie mielibyśmy tak wielu dekarzy jeżdżących dobrymi samochodami, motocyklami czy podróżujących po świecie. Zarobki dekarzy są z pewnością jednymi z najwyższych w branży budowlanej. Oczywiście, zanim zacznie się zarabiać bajońskie stawki, trzeba zdobyć sporo doświadczenia, ale dla zdolnego absolwenta szkoły branżowej zarobki na poziomie trzech tysięcy złotych na rękę to już niezły start. Przeciętnie dekarze zarabiają nawet pięć sześć tysięcy na czysto, o czym inne zawody budowlane mogą tylko pomarzyć. Najlepsze zarobki oczywiście osiągają właściciele firm dekarskich, dlatego warto się rozwijać. W takim przypadku w dobrym sezonie kwoty rzędu dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie nie są czymś nadzwyczajnym.
Wszystko zależy tak naprawdę od Twojego zaangażowania i kwalifikacji. Warto się doszkalać, zwiększać swoje umiejętności, zdobyć tytuł czeladnika, później mistrza, żeby zarobki pięły się w górę. Dekarz to zawód niebezpieczny z racji pracy na wysokości. I tak, i nie. Stosując zabezpieczenia wymagane przez przepisy B H P, ryzyko jest naprawdę minimalne. Dekarz w myśl przepisów musi mieć uprząż i linę asekuracyjną, kask, a także specjalistyczne buty ochronne odporne na zmiażdżenie i przebicie. Tak wyposażonemu pracownikowi nie grozi nic poważnego. Owszem, wypadki zdarzają się tak jak wszędzie, ale są marginalne i niemal zawsze przyczyną jest tak zwany czynnik ludzki, a dokładniej niestosowanie się do przepisów B H P. Dekarze zabezpieczają miejsca pracy przez rozstawienie rusztowań, mocowanie płotków, siatek, dlatego żeby spaść z dachu trzeba wyjątkowo się postarać. Dekarz miesza smołę kijem. To mój ulubiony. Ten stereotyp po części powtarza się z tym, o czym mówiłem już przy okazji wymagającej pracy, ale w tej formie rzeczywiście funkcjonuje bardzo powszechnie. Także zapamiętajcie, w pracy dekarza nie miesza się smoły kijem. W ogóle takiej technologii się już nie stosuje. Papę się zgrzewa lub nakleja chemicznie. I tyle. Koniec kropka. Będzie pan zadowolony. Często myśli się o wielu budowlańcach, że robią robotę, jak to się mówi, aby było. Każda szanująca się firma dekarska prowadzi biznes i wykonuje usługi zgodnie ze sztuką dekarską i zasadami budowlanymi. Dach jest najważniejszym elementem budynku, tak zwaną piątą elewacją, i zapewnia komfort mieszkaniowy. Żeby temu sprostać, musi przede wszystkim być szczelny. Krzywe ściany czy nierówny sufit nie stwarzają takich problemów jak przeciekający dach, a woda przeniknie przez absolutnie każdą, nawet niewielką dziurę. Uwierzcie mi. Ponadto członkowie stowarzyszenia dbają o poziom świadczonych usług przez wszystkie firmy zrzeszone, ponieważ w ten sposób wspólnie budujemy wiarygodność i autorytet. Wydawane są na przykład specjalne wytyczne dekarskie, czyli zbiór zasad i procedur, które należy wykonać przy tworzeniu warstw wstępnego krycia, pokrywania połaci dachowych różnymi typami materiałów i tak dalej. O fuszerkach firm z P S D słyszy się niezwykle rzadko. To o czymś świadczy. Jako dekarz pamiętaj, żeby do nas dołączyć. Mam nadzieję, że teraz trochę inaczej patrzysz na zawód dekarza. Jeśli twoja opinia chociaż trochę wzrosła, to naprawdę bardzo się cieszę. Dekarze to nieprzeciętni budowlańcy, ale żeby stać się jednym z nich, trzeba włożyć nieco wysiłku i wyuczyć się wszystkiego od podstaw. Wybierając klasę dekarską w szkole branżowej, na pewno Ci się to uda. Wielu nauczycieli zawodu to praktycy z wieloletnim stażem. Nie wpajają wyłącznie książkowej teorii, a wszystko tłumaczą na przykładach i naprowadzają na rozwiązania, które, uwierz mi, nie przyszłyby Ci do głowy. Z takim fundamentem możesz być spokojny o zatrudnienie i zarobki. A powtórzę to jeszcze raz. Dekarz potrafi dobrze zarobić.
W ramach kampanii Zawód Przyszłości Dekarz staramy się ciągle walczyć ze stereotypami i budować pozytywny wizerunek dekarza zgodny z rzeczywistością. Mogę chyba śmiało powiedzieć, że jest to część naszej misji. Mam nadzieję, że dzisiejszy webinar Wam się podobał. Jeżeli znacie jeszcze jakieś inne stereotypy dotyczące pracy dekarza lub po prostu macie pytania, piszcie do nas w komentarzach lub w wiadomościach prywatnych. Obiecuję, że osobiście odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Jeśli potrzebujecie więcej informacji na temat samego zawodu czy szkół, w których nauczycie się dekarstwa, zajrzyjcie na stronę w w w kropka zawód przyszłości dekarz kropka p l lub na naszego Facebooka. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca tego materiału i że nie macie poczucia straty czasu. Pozdrawiam Was, życzę miłego dnia i do zobaczenia wkrótce. Cześć!